Cześć, z tej strony Scarlett, witam Was na kanale Game Scarlett i zapraszam Was na kolejny odcinek z Planet Zoo. A dzisiaj widzimy się z kamerą, bo czasami tak nagrywam, ale nie często, bo raczej wiecie, jak to jest na Game Scarlett, nie? Już Wam parę razy tłumaczyłam, że to jest taki kanał dodatkowy, który sobie realizuję w wolnej chwili, a wolne chwile to, jak widać, ostatnio rzadko kiedy się trafiają, ale słuchajcie, są zmiany w Planet Zoo, ponieważ ja sobie grałam i sporo pozmieniałam, miałam przez chwilę taką mocną fazę i budowałam i zaraz Wam opowiem, co pozmieniało się w tym naszym zoo, chociaż wydaje mi się, że powoli będziemy zamykać kwestię tej franczyzy, bo już jest bardzo duża, a wiecie, że ja nie lubię robić zbyt ogromnych tych zoo, bo po pierwsze ja się w nich potem nie orientuję, po drugie to też jakoś tak super płynnie nie działa, więc tak no różnie z tym bywa, nie jestem jakimś zwolennikiem olbrzymich franczyz, nie wiem co będzie potem, czy będę nagrywać jeszcze jakąś tam serię, bo już naprawdę trochę tych zoo tutaj na Game Scarlett oglądaliście. Zobaczymy, co przyniesie czas, ale póki co się tym nie przejmujcie, ja wam opowiem, co powstało. Tadam! Zmiana starzenia się, tak, bo ja mam tutaj zwolnione starzenie, jakbyście nie wiedzieli. Tak się to prezentuje, w sensie ta część, którą zmieniłam i od czego ja powinnam zacząć wam tutaj opowiadanie, bo sama trochę nie wiem, na jakim etapie wy tutaj skończyliście. Czekajcie, ja sobie to zapauzuję. Wszystko, żeby te powiadomienia mi nie znikały i żeby się nic większego nie działo. O łapkach i komentarzach chyba wam już mówiłam, nie? Już, już, już wam tłumaczyłam, jak jest to mega istotne. A jeszcze jedna mnie zastanawia rzecz. Efekty kamery. Przede wszystkim nietoperze mamy tutaj w tym nietoperzowatym zamku, w tym miejscu. I chyba ich jest już dużo, tak przynajmniej mi się wydaje. One nie wiem, czy lubią być w takiej ilości. No ale jest ich tutaj dość sporo i wydaje mi się, że to bardziej jest takie klimatyczne i pasujące do nich. Jeśli chodzi o samo to miejsce, to ono już, jak widzicie, jest ulepszone. I tak się zastanawiam, bo w sumie fajnie jest samemu budować takie budynki i zastanawiam się, czy przypadkiem sama któregoś dnia właśnie nie pójdę i nie, nie pójdę, gdzie ja mam iść, nie, nie wezmę i nie zacznę budować. Zrobiłam tutaj też dwa wybiegi obok, dwa malutkie wybiegi wombatów i one, widzę, są ze sobą nieszczęśliwe, więc ty lecisz sobie tutaj do mm, magazynu w centrum handlowym, bo wombaty, one mogą żyć właściwie tylko w dwójkę i ewentualnie z dzidziusiem swoim, a jak już podrasta ten mały wombat, to wombaty nie są zbyt szczęśliwe. A że chciała mieć troszkę ich więcej, aha, wziął i się schował, więc nie będziecie tutaj widzieć co i jak, mm, ale... O, pokażę wam tego. Weź się pokaż wombacie, żeby wszyscy widzieli. No słodziutkie są te wombaty, więc postanowiłam je tutaj umieścić. Nie miałam ich, one chyba doszły w jakimś rozszerzeniu, tak mi się wydaje. Także tu jest pierwszy z wybiegów wombatów i on sąsiaduje z drugim wybiegiem wombatów. Także jedne i drugie tutaj są. To jest po to, żebym sobie ewentualnie mogła jakoś tam geny mieszać. Ciebie też chowamy i zostawiamy to Tak, o. A ty co tu robisz? Wypuść wszystkie zwierzęta ze skrzyń. Weźcie się, wypuśćcie. No i tutaj, jak widzicie, jest masa osób. Z tej strony bardziej oglądają wombaty, z tej strony raczej ich unikają, ale to nie jest istotne, po prostu chciałam mieć dwa wybiegi. Ciężko było w ogóle te wombaty mi zaadoptować. Jeśli chodzi o te szklarnie, szklarnie? Nie wiem, jak to nazwać, oranżerię? Cholera wie, to szklany budynek. To tutaj też się troszeczkę pozmieniało w okolicach, ale jeżeli chodzi o same zwierzęta, to mamy tutaj leniwca i nie wiem, czy on był już za czasów tamtego odcinka, który oglądaliście, czy nie. I tutaj zrobiłam jakieś takie ulepszenia i te leniwce sobie siedzą, żyją, egzystują, a właściwie stoją w miejscu i ich już też sporo mamy, jak widzicie. A druga część tego to są motyle, motylarnia i motylarnia znajduje się tutaj. Z motylami jest ten problem, że one bardzo szybko się rozmnażają, więc ja naprawdę mega tutaj wchodzę i bardzo, bardzo często usuwam. Teraz widzę, że było niedawno sprzątane, bo nie ma ich aż tak dużo, ale naprawdę bardzo szybko im to idzie i długo żyją, nawet jak na tę grę, pewnie przez to, że mam spowolnione starzenie się, więc ciężko jest to wszystko do ładu i składu doprowadzić. A ten deszcz to po co mi pada? Pada mi po to, żebym nie mogła wam dokładnie pokazać wszystkich zmian pewnie, nie? Tak, wiem, wiem, Daniel zwyczajny, wszyscy się biją. Lecimy tutaj dalej. Tu mamy, moi drodzy, małpki. Tak, małpki są. I to nie jedne małpki, ponieważ mamy tutaj te lar i siamangi wielkie. Bo one mogą ze sobą egzystować, a jak zrobiłam ten wybieg, on bardzo duży mi wyszedł, to ogarnęłam, że te zwierzątka są malusie. To są takie dzidziusie, naprawdę, jeżeli chodzi o wielkość, więc no... O. I tak śmiesznie chodzą na dwóch nogach. To jest w ogóle przerażające. Ja nie lubię małp, wiecie? W sensie przerażają mnie małpy, są za bardzo ludzkie i, i to jest dla mnie takie creepy, to jakby ludzi trzymać w klatce, nie, nie wiem. No ale siedzą sobie tutaj jedne z drugimi, egzystują w miarę się mm, ze sobą przyjaźnią, dobrostan zwierząt. Aha, tych zwierząt. Zaraz, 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 chwila, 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 chwila. Proszę mi się tutaj nie, nie wkurzać, gro. Ja chcę wszystkim wszystko wyjaśnić, a gra mi tutaj robi przerąbanie. Czekaj, ty idziesz, ty idziesz, ty idziesz i się chowasz, a tutaj mamy jednego samca alfę, który z nami zostaje. Bardzo proszę. Zwierzęta walczą ze sobą u bizonów jeszcze, więc bizony też muszę tutaj posprzątać. Bardzo proszę, tak, ty, ty i ty. Czekajcie, ty i ty. Ciebie jeszcze zostawię, ale ty i ty idziecie sobie stąd. Tak, tak mi się wydaje. Samiec, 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 dobra.
I chyba to już powinno być załatwiające sprawę, tak myślę. Przynajmniej naprawdę mam taką nadzieję. I ten deszcz mógłby się już skończyć. Daniel zwyczajny, dobrostan zwierząt zwabił demonstrantów. No i nic nie widzicie na tym wybiegu. No centralnie nic nie... Ja sama ledwo w ogóle widzę cokolwiek na tym. Jezu, jak jest ciemno tutaj. Pch, jest tak ciemno. Niech już te słońce będzie. Nawet nie mam oświetlonego tego wy- wybiegu. To jak na mnie to jest jakaś dziwna sprawa. Czekajcie. Jak to? Ten też nie jest oświetlony? Co tu się podziało? To jest jak nie mój wybieg. Zawsze mam oświetlone wybiegi. No ale coś tam się podziało, widzę, i nie jest. Lecimy sobie dalej. Żyrafy to wy bardzo dobrze znacie chyba, nie? I żyrafy sobie tutaj żyją. Spokojnie, na tym swoim olbrzymim wybiegu. I lecimy sobie do kwestii kolejnej, ponieważ tutaj zrobiłam handel. Ponieważ ludzie na tej części tego zoo byli bardzo zmęczeni, bardzo głodni, bardzo <laughs> chciało im się pić. Ogólnie pić im się chce tutaj zawsze, dlatego że jest bardzo wysoka temperatura, więc cały czas są na słońce nastawieni. Ja tutaj co jakiś czas umieściłam też klimatyzatory, ponieważ temperatura naprawdę do olbrzymich, um, olbrzymich temperatur, <laughs> olbrzymich stopni dochodziła, więc goście się naprawdę tutaj źle czuli w tym zoo. A macie, a zepsuję wam balonika. No i zrobiłam tutaj tę aleję sklepową i tu jest naprawdę bardzo dużo sklepów. Widzicie, to wszystko tutaj to są sklepy. I mamy tutaj jedzenie, picie i jakieś pamiątki i inne tego typu sprawy. Także tu, wokół tej szklarni to mamy. Szklarni? Nie, to chyba się jakoś inaczej, jakoś inaczej nazywa. Sorry, ja, ja jestem kretynem, jeżeli chodzi o takie rzeczy, także no to szklany, szklany budynek. Tutaj mamy też wejście bodajże albo toaletę, nie, wejście do zoo. Tutaj jest jakaś a, kolejna rzecz ze sklepikami. Tu jeden, tu drugi sklepik, więc ludzie mogą... O, balon. O, już nie ma balonu. A tutaj ludzie mogą, ludzie mogą sobie przyjść coś kupić i tutaj mamy kolejną alejkę właśnie sklepową, z taką, taką europejską alejkę, jak w miastach europejskich, <laughs> gdzie macie takie wąskie ulice, zresztą nie wiem, Wrocław, Kraków, kojarzycie na pewno. I tutaj też mamy mnóstwo takich miejsc, tu jest jeszcze restauracja, więc ludzie spokojnie sobie siedzą, jedzą w tej restauracji. Także ogólnie myślę, że całkiem spoko to się zrobiło i tu jest jeszcze jedna restauracja, żeby goście naprawdę mogli sobie mm, te kwestie jedzeniową załatwić. Także to zrobiłam, to zrobiłam, uzupełniłam, tutaj też uzupełniłam. W tej ciemności naprawdę niewiele widzicie, wiem. Zmieniłam też tor tej przejażdżki wodnej, zaznaczę jezioro, to będziecie lepiej widzieć, dlatego że jak stwierdziłam, że No, że niedługo i tak będziemy kończyć to zoo, bo jest duże już. Już mamy tę część starą, tę nową część i myślę, że jak zabuduję całą tę nową część, to będziemy, nie wiem, przechodzić dalej albo po prostu zakończę serię, zobaczę jeszcze. No to ta łódź fajniej by było, żeby pływała po prostu po tej części, więc tutaj zrobiłam dodatkowy mm, przystanek. Tutaj zbudowałam też taką um, szopę na te łodzie, żeby to w miarę wyglądało i wydaje mi się, że wy totalnie nic nie będziecie widzieć w tym świetle. Ja pierdzielę, ja wam tak pokazuję, omawiam, omawiam, nic nie będziecie widzieć. Przyspieszę to może. A tu mamy kolejny wybieg i w tym wybiegu są zwierzęta i ludzie będą zaraz nas cisnąć za to, bo te szympansy karłowate... O Jezus, dzidziusia mają. Skąd się wziął dzidziuś szympans? One genetycznie nie są najlepsze, ale właśnie chciałam tutaj mieć szympansy i tutaj mieć jeszcze jedno jakieś zwierzę. Także za chwilę będziemy budować wybieg mm, szympansów karłowatych. Czemu twój do... odporność zero? Jaki ty masz dobrostan? Przestrzeń, aha, ty się gdzieś zaklinowałaś. Dobrze, no to idź sobie tu. Odklinuj się. Bardzo proszę mi dzień dać, żeby moi widzowie wszystko zobaczyli tutaj, a nie takie coś. A, i pewnie też was będzie to interesować, że udało mi się załatwić kwestię pand. W sensie mam białą pandę dziewczynkę. Bo jak wiecie, miałam z tym problem. Co ja mam z tym, wiecie, wiecie. No ale wiecie, miałam <laughs> problem. Nie było dziewczynek pand i udało mi się zaadoptować kilka i aktualnie mamy tutaj sytuację wyglądającą następująco, że urodziły się dzidziusie i ja chcę, żeby one podrosły i wzięłam tutaj jakąś tam pandę, tą czarno-białą, klasyczną dałam, żeby ona siedziała razem z tymi dzidziusiami, te dzidziusie sobie podrosną i wiecie, wszystko będzie, myślę, w miarę tak w porządku. Także tak. Często pytacie o te motyle. Te motyle są z rozszerzenia Ameryki Południowej. O ile dobrze kojarzę. Także tak. No i rośnie nam to wszystko, powiem wam. Rośnie wam. Patrzcie, ile mamy słoni indyjskich. Słonie to jest chyba najbardziej popularny tutaj gatunek w moim zoo. A nie, szympans karłowaty. A widzicie, no szympans karłowaty teraz, ale były zawsze słonie. Jak troszkę się zrobi jaśniej, to się tym zajmiemy. Wy, wybiegiem szympansów, chociaż pewnie jakichś wielkich rzeczy się nie będziecie mm, mogli po mnie <laughs> spodziewać, jeżeli chodzi o budowę, bo ja ostatnio jakoś totalnie te wybiegi, znaczy nie wiem, chyba nie są najgorsze, ale najlepsze też nie są. Jakie zwierzę uciekło znowu? Aha. Szympans, szympans, szympans. Weź ty się. Nie wiem, czy wam opowiadałam o tych pracownikach, chyba wam opowiadałam o tym, że warto jest ich szkolić i zawsze jak szkolicie, to podwyższacie od razu pensję, to oni są wtedy najbardziej usatysfakcjonowani.
Polecam szkolić pracowników, bo taniej wychodzi mieć kilku wyszkolonych niż dziesięć niewyszkolonych i ogólnie, wiecie, takich nieogarniętych. Zresztą jak są sklepikarzami, to też żyje im się dużo lepiej, kiedy są wyszkoleni, lepiej pracują, także ja zawsze, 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 zawsze szkolę, żeby w miarę tutaj to było. Zresztą widzicie, ostatnio pozatrudniałam tutaj do mojego zoo kilka nowych pracowników, więc tym bardziej muszę ich wyszkolić. O, tutaj jakiś dzidziuś pracownik. Tylko nigdy nie wiem, bo czasami to mi się przycina i nie wiem, czy ja im robiłam tę podwyżkę, czy nie robiłam podwyżki. I mamy to, mniej więcej oczywiście to mamy. Mam nadzieję, że widzieliście wszystko na przyspieszeniu, jak robiłam. Natomiast potrzebujemy oczywiście jeszcze ekranów informacyjnych na temat tego, co znajduje się na naszym wybiegu, więc lecimy sobie to wszystko umieścić i to jest bodajże w udogodnieniach albo w wybiegu, w udogodnieniach i mamy tutaj ekran konkretniej ten, tablica informacyjna o wybiegu. Musimy ją obrócić oczywiście, klawisz Z.
I wsadzimy sobie tutaj dwie takie tablice informacyjne i na pewno postaram się jakoś to może jeszcze ozdobić, tak jak w przypadku żyraf to było. Nie wiem, czy oglądaliście ten odcinek z żyrafami, czy nie, ale to mniej więcej widzicie, coś takiego powstało. Były żyrafy, była ta tablica informacyjna, więc wszystko w miarę tak fajnie. A ja zrobię tak i lecimy tutaj z informacjami. Będzie szympans karłowaty. Nie wiem, do jakiego momentu ja tutaj mam elektrykę, więc to też jest takie trochę, powiem wam, ryzykowne. I lecimy sobie nie dźwięk otoczenia, ale informacja edukacyjna na pewno będzie tutaj. I ustawiamy sobie oczywiście szympans karłowaty, bardzo proszę. Tutaj prawie na całą wielkość, tak żeby to się nie stykało. Okej, tak. Szympans karłowaty i lecimy sobie z tym jeszcze. No chyba tutaj, tylko zmienię zasięg, bo jakbym chciała jeszcze jakiś wybieg tutaj obok zrobić, to wiecie, nie może być to aż takie wielkie, więc myślę, że tak będzie idealnie. I skopiujemy sobie tę tablicę informacyjną. Struktura płci znowu, znowu coś nie działa u nich tam? Aż będę musiała tam podejść i zobaczyć, co oni się tak do siebie problem ciągle mają. Więc tutaj ta... O, fajnie. Super wiedzieć, że do góry nogami, więc X, X jeszcze raz i obracamy za ten zielony, żeby było dobrze. Nie chcę, żeby to było takie biedne i smutne, więc ustawimy jakieś ozdoby <laughs> tutaj na tym, bo na tych wybiegach, co budowałam sobie prywatnie, szczerze mówiąc, no nie powiedziałabym, że jakiś super klimat jest. Nie musi to być mega równo, ale tak, żeby było o. I skopiujemy sobie jeszcze te motylki, bo one są ładne. Ja je uwielbiam. Szkoda tylko, że nie można zmienić ich rozmiarów. I zawsze są takie olbrzymie. No ale jeśli nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, moi drodzy. A te motyle, no uwielbiam. To już jest któreś zoo, w którym chyba te motyle wykorzystuję. Jak raz się do nich, yy, wiecie... <laughs> Jak raz je złapałam, to już zostały ze mną na zawsze. Dobra, niech będzie tak. No i mniej więcej powiedziałabym, że jest... O Jezu, jak te F P S-y tutaj wariują! Wariują! Bardzo wariują. Ale to jest chyba najlepszy wybieg dla nich, jaki zrobiłam. Ogólnie ten domek też jest mega spoko, bo one mają tutaj mnóstwo miejsca. Ściągnęłam go ze Steama, oczywiście z warsztatu, bo ja nie, nie budowałam takiego czegoś. Oj, nie, no, chyba nawet bym nie umiała. Natomiast jeśli chodzi o naszą księgę stadną, to ty masz trójkę dzieci i ta dwójka jest w magazynie? A to ciekawe. Nie wiedziałam, że mam w magazynie jakieś małe małpki. Uhu. Dobre geny. Ja te panie sobie poproszę. A szympans karłowaty...
W ciąży jest sprzedawany? Od Prupruzo? Uuu, mam nadzieję, że to nie jest jakiś wsobny. Ona ma średnie geny, to ją bym sobie wpakowała do magazynu. I jeszcze chciałabym zobaczyć te, jakie ty miałaś geny. Oj, ty masz w ogóle tragiczne geny. Och nie! A tamte mają dużo lepsze, więc no dobrze, zostaniesz tutaj z nami, ale znalazłam sobie, jak widzieliście, mam nadzieję, że tego nie wycięłam, a jak wycięłam, no to zaraz się dowiecie, dwie panie małpki karłowate, szympanski karłowate z troszkę lepszymi genami. Widzicie, wielkość, czas życia, płodność, odporność troszkę lepiej jest, a tutaj nasz samiec też ma dosyć dobre geny, więc z tego może wyjdzie nam coś lepszego. No więc yy, chyba to będzie dla nas lepsze i tamtą sobie spakowałam. Jeszcze są jakieś dzidziusie tutaj. Nie wiem wprawdzie, jak one mają geny ogarnie. O, też macie bardzo ładne geny. To dobrze, to one sobie w miarę tutaj też podrosną i będę mogła się zastanowić. No to takie średnie, ale ciebie najwyżej, mój drogi. Jaki wy macie tu frajdę. Ciebie najwyżej, mój drogi, sprzedam. Także tak, mniej więcej to się prezentuje. Myślę, że wybieg też całkiem spoko. Można sobie podróżować, małpki zobaczyć. Ta część zoo zaczęła być odwiedzana. I powiem wam, że olbrzymim plusem była ta aktualizacja, która wprowadziła nam wejścia dodatkowe do zoo. Bo zamiast wszyscy wchodzić tym głównym wejściem, które jest gdzieś tutaj daleko, daleko i zanim oni dojdą w ogóle gdzieś tam dalej do zoo, zanim coś, o, to wejście, to przynajmniej mamy tutaj drugie wejście i oni się tutaj niby znikąd tak naprawdę pojawiają, ale mi to akurat nie przeszkadza. Przynajmniej tutaj też mamy jakieś zaludnienie w tej części zoo, bo to był jednak problem, że ci goście nie przechodzili z miejsca do miejsca, tylko właśnie znajdowali się w jednym i, i to by było na tyle. Uuu, ile mamy tutaj ludzi. Ale w sensie to wszystko sprzątające tutaj chodzicie w kółko? Chcielibyście się zajęli jakimiś innymi sprawami. A, i jeszcze zrobiłam jedną rzecz, bo wam o tym nie powiedziałam. Mamy też takie mini centrum dla pracowników tutaj za tymi budynkami europejskimi. Ja to wszystko tak ścisnęłam, bo mi się ogólnie tak kojarzą budynki europejskie. Wszystko jest takie, wiecie, mega, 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 mega wciśnięte. Także myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o taki update z mojego zoo. Chociaż najbardziej lubię te tutaj informacje o wybiegu. Piękne były. No ale stara część zoo, nowa część zoo i jeszcze troszeczkę miejsca, więc będziemy mogli sobie coś tutaj wrzucić, tutaj wrzucić. Nie wiem, ile jeszcze będzie odcinków z tej franczyzy, zobaczymy. Zresztą widzicie, że to się strasznie teraz przycina. Nie wiem, jak ja to będę montować, jak mój głos się będzie zgrywać z tym wszystkim przez te przycięcia. Ale na razie kończę. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek.